Witamy Państwa z Janowa. Tutaj kolejny dzień mistrzostw zespołów Matylda Stępień oraz Anna Zang. Przejęcie gumy i akcja Polek. Jest pierwsze uderzenie czy o przejęcie gumy. Jest pierwszy strzał. Pompa trzyma wysoko uniesioną rękę i co? Krążek tam był bliski. Dobra wymiana podań, jeszcze próba i mrozi tutaj, ale jeszcze nie koniec akcji biało-czerwonych. Dobre wycofanie pod bramkę jeszcze tam z największym. Teraz rozegranie krążka, wymiana podań. Uderzenie z niebieskiej, no i już uwaga przez reprezentację Chin. I przejęty krążek przez Matyldę Stępień. Stępień obok bramki, a zajmują krążek Polki, no i Zakrzewska idealnie tutaj z Chinki. Jak się zakończy wypad na bramkę Justyny Koszyk i Justyna Koszyk w roli głównej. Gawandka. Gawandka przed bramkę. Gawandka na backhandzie i jest bramka! Wzięła tutaj w swoje ręce wszystko Karolina Gawandka i teraz szał w ekipie biało-czerwonych. Patrzymy na powtórce. Kompletnie nie pilnowała, przełożyła sobie na backhand, no i samo okienko bramki. Pod kontrolą biało-czerwonej jest rozciągnięcie, jest hokejowy zamek, jest też strzał, no i Zakrzewska, rozciągnięcie Zakrzewska, do boku odbity kary trzydzieści sekund, teraz zamieszanie, położyła się na krążku Pęk. Mam nadzieję, że w tej drugiej tercji Polki również coś dołożą, a teraz sędzia pani. I bramka! Znakomicie rozpoczęły tę drugą tercję biało-czerwone, tak próbowały uśpić swoje rywalki. I tutaj strata, to jest właśnie ta kosztowna strata, która kosztowała tantki Chin. Ale znakomicie powstrzymane, wyłapuje strzał. I gdzie jest krążek? Ależ było tę stronę, ale też zbierają ten krążek Chinki i one przeprowadzają po raz kolejny akcję. Jest odpowiedź! jeden do dwóch. Ależ teraz radość. Kołu unosi kij w geście triumfu. Kenfel Kołu idealnie pod samą poprzeczkę załadowała ten Stępień i wyłapuje Jeszcze jedna, druga dobitka, ale gorąco się tam zrobiło. Nie koniec kłopotów i piękna interwencja Justyny Koszyk. Teraz może być dwójkowa akcja, jak to wszystko się zakończy. Nagranie przed bramkę i gol! Ależ to pięknie zrobiły biało-czerwone. Short-handed goal! trzy do jednego i znowu dwie bramki różnicy na piętnaście minut i trzydzieści dwie sekundy. Fantastycznie tutaj Matylda. Biało-czerwone mają krążek pod kontrolą. Wymieniają podania i słupek teraz. Uspokoić nieco grę. Uderzenie znowu tutaj. Piasecka, Piasecka ma trochę miejsca, zamieszanie. Kto ten krążek? No i wyłapuje krążek G. Wang. Broni Justyna Koszyk. Jeszcze ten krążek się nie pieczne, ale na razie na nic się to zdaje. Dobre wyłożenie i odbija ten krążek Justyna Koszyk. Jeszcze tam zwijała. Spokojnie teraz Koszyk. No chyba przekonamy się za niespełna dwadzieścia minut, jak to wszystko się doskonale wyciąga. Gawandka. Gawandka i obok bramki. Wang. Dynamicznie Wang. Wang! Odbity krąg. Teraz dobre tutaj zagranie za bramki jeszcze próba z najbliższej Skom. Zakrzewska. Guma na niebieskiej. Zakrzewska obok bramki. I Sztok. I interweniuje Pęk. I kolejna przewaga niewykorzystana przez Polki. Wyłapuje krążek dobrze zgarnięty przez Stępień. Sytuacja sam na sam, jak to się zakończy i broni tutaj kapitan chińskiej ekipy Wang. Przed bramkę i krążek jest w bramce. Pokazuje sędzia pewnym gestem, że minął całym obwodem linię bramkową i cieszą się Chinki. Będzie tutaj jeszcze ciekawie, to na pewno na osiem minut i dwadzieścia dwie sekundy przed końcem trzeciej tercji. Szanować Polki. To skromne, ale też tutaj indywidualnie jeszcze dobitka i się przemieści. Dziwić, skoro wynik na styku. Gawandka, Gawandka przed bramkę i gol! cztery do dwóch. Zrobiła to sama indywidualnie, no i cieszy się z kolejnego trafienia Gawandka.
Dwie bramki do odrobienia, no i biorą się za to odrabianie Chinki. Teraz mogło się tak stać, jeszcze dobitka, ależ tam. No to patrzymy na te końcowe akordy trzeciej tercji. Koszyk dobrze. Kobiet U osiemnaście dywizji jeden B. Przypomnę, pierwsze zwycięstwo.